Oferta rynkowa, jeżeli chodzi o najem mieszkań, to są przeważnie mieszkania małe, kawalerki dwupokojowe, rzadziej trzypokojowe, a już bardzo rzadko to są mieszkania czteropokojowe i większe. Natomiast co ciekawe, zaczynają na rynku najmu pojawiać się również całe domy na wynajem. E, Potrzeby najemców generalnie to pierwsze, niestety według czego szukają osoby mieszkań do najmu, to jest cena. Natomiast bardzo ciekawym zjawiskiem jest to, że jednak najemcy, jeżeli mogą sobie na to pozwolić, to preferują mieszkania dwupokojowe niż kawalerki. I to już powolutku zaczyna być widoczne w ofercie. Natomiast rzeczywiście wśród najemców jest coraz więcej rodzin, również z dziećmi, i te osoby poszukują mieszkań co najmniej trzypokojowych lub domów, ale to już są zdecydowanie wyższe koszty. E, także tutaj myślę, że niestety oferta na rynku najmu będzie musiała się troszeczkę dostosować właśnie do tego, że najemcy nie, to nie są już tylko wyłącznie młode osoby samodzielne e, i, i jednoosobowe gospodarstwa, ale że są to również e, pary, osoby z dziećmi, także troszeczkę większe rodziny, więc tutaj rzeczywiście można się zastanawiać, czy większych mieszkań nie będzie potrzeba więcej. Mamy na rynku rzeczywiście stosunkowo mało mieszkań dużych, trzypokojowych i większych, przeznaczonych na wynajem, ale to wynika częściowo również z tego, że w starszych zasobach, które były budowane no choćby w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, mieszkań trzy- i czteropokojowych no było zdecydowanie mniej niż dwupokojowych. A w nowych zasobach, które w tej chwili budują również deweloperzy, mieszkania kupowane z myślą o tym, żeby je wynajmować, również są mieszkaniami małymi. W Polsce jest sporo regionów, gdzie najemcom jest bardzo trudno znaleźć mieszkanie, które by im odpowiadało po pierwsze i na które byłoby ich stać. To jest związane głównie z ruchem turystycznym z i w regionach, gdzie jest bardzo duża atrakcyjność turystyczna, można powiedzieć, czyli dużo mieszkań jest wynajmowane na doby, na, przez portale różne takie oferujące najem krótkoterminowy. Tam jest najemcom stosunkowo trudno znaleźć mieszkanie, które byłoby dopasowane po pierwsze finansowo do ich potrzeb, a po drugie metrażowo i lokalizacją, tak żeby im było łatwo dojechać do pracy czy w inne miejsce, w które codziennie podróżują. Ceny na rynku najmu są moim zdaniem dopasowane bardziej do tego, ile ludzie zarabiają i ile są w stanie zapłacić. To nie jest tak, że ceny na rynku najmu rosną całkowicie niezależnie, bo widzimy, że na przykład w tej chwili koszty kredytów, bieżącej obsługi kredytów bardzo wzrosły, natomiast ceny najmu, o ile rosły jeszcze w poprzednich dwóch latach, to w tej chwili bardzo się stabilizują albo wręcz spadają, bo należy też pamiętać, że rosną koszty utrzymania mieszkania dla wszystkich. I tutaj ja bym powiedziała, że ceny najmu raczej będą się stabilizowały i będą powolutku nawet uwzględniając inflację spadać, ponieważ również mieszkań i domów na wynajem jest coraz więcej, dlatego ta oferta będzie też, oferujący będą musieli ze sobą konkurować.